Witajcie rodacy. Wzmocnione, wytrzymałe telefony zazwyczaj są duże i ciężkie. Na szczęście H sześć od A G M do takich nie należy. Zobaczmy, jak się sprawdza. Opakowanie w stu procentach naturalne, ekologiczne i do tego minimalistyczne. Jedynie na boku znalazła się mała naklejka z detalami technicznymi. Sam sprzęt jest dobrze zabezpieczony na czas transportu i nic mu się nie stanie. W środku z dodatków mamy ładowarkę sieciową, kabelek U S B A do C, by naładować telefon, kilka naklejek producenta, a ostatnie co mamy to instrukcja obsługi w języku angielskim. Tak wygląda telefon od razu po wyjęciu i ten jest bardzo porządnie wykonany, co zresztą dany mu certyfikat militarny S T D osiemset dziesięć H potwierdza, no i to czuć. Waga dwieście czterdzieści gramów, a użyte materiały to między innymi aluminium i wysokiej jakości plastik. Jest oczywiście kurzoodporny, wodoodporny do półtora metra, a to, że przetrwa upadki na beton, gdy wypadnie wam z kieszeni, nie powinno was również dziwić. Patrząc od spodu mamy mikrofon, wejście U S B C do ładowania czy przenoszenia danych, no i oczywiście głośnik. Ten gra naprawdę dobrze i czysto, nawet przy maksymalnej głośności nie usłyszycie harczeń czy buczeń. Na lewej ściance trochę się dzieje i po środku mamy żółty plastikowy przycisk, a reszta guzików jest już aluminiowa. Ten natomiast możemy dowolnie zaprogramować. Kawałek wyżej trzyslotowa tacka i tu możemy włożyć kartę pamięci do pięciuset dwunastu gigabajtów, no i oczywiście obok miejsce na SIM karty. Boki są dodatkowo wzmocnione metalowym bezelem. Po prawej stronie na górze możemy ściszać bądź podgłaśniać system, a niemal po środku czytnik linii papilarnych, jak i fizyczny włącznik. Ten działa całkiem szybko i za każdym razem, co na przykładach będziecie widzieć. Dodatkowo A G M A możemy odblokować skanem twarzy i ta technologia również działa tu niezawodnie. Bardzo podobają mi się te designerskie plecy, plus tu ukryła się wyróżniająca spora wyspa aparatów. Tutaj też widzicie delikatne aluminiowe wcięcia i szczotkowane aluminium. Soczewek mamy dwie. Główna plus do fotek makro, a obok dwa razy mocniejsza latarka niż w normalnych telefonach. Główny aparat to pięćdziesięciomegapikselowa jednostka Samsunga J N jeden plus G C zero dwa M jeden. Jeżeli nic to wam nie mówi, to ta specyfikacja to taki typowy średniak, ale zdjęcia są naprawdę dobre. Kolory, kontrast, nasycenie, wszystko jest tutaj stonowane i oddaje rzeczywistość. No i oczywiście jakość. Ta w tego typu mocnych telefonach zazwyczaj kuleje, ale nie tu, co na przykładach widzicie. Niestety zaś kompletnie leży nagrywanie wideo, zaledwie tysiąc osiemdziesiąt p, więc przemilczmy to i lećmy dalej.
Producent włożył nam też sporo, bo osiem gigabajtów ramu, procesor Unisoc T sześćset sześć i mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów miejsca na pliki. Są to zatem parametry typowego średniaka, a do tego całość działa na najnowszym Androidzie trzynastym, goluteńki, więc za to leci spory plus. Telefon działa naprawdę żwawo, otwieranie aplikacji zajmuje mu mało czasu i do takiego normalnego użytkowania jest naprawdę szybki. Przeglądanie YouTube'a, Spotify'a, oglądanie filmów czy zdjęć w ogóle nie robi na nim wrażenia. Procesor to raczej low w świecie gier, więc i tylko takie tytuły możecie na nim odpalić. Nie łudźcie się, że zagracie w wymagające tytuły trzy D, ale to akurat jest zrozumiałe, bo ten sprzęt nie do tego służy. Odświeżanie ekranu na poziomie dziewięćdziesięciu herców daje nam płynne odczucia, gdy go użytkujemy, a jasność na poziomie czterystu nitów sprawdzi się dobrze w słoneczne dni. Nie jest to co prawda O L E D, ale wyświetlacz ma naprawdę ładne kolory. Cena tysiąc pięćset złotych z polskiej strony A G M A i to bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Szukając zatem mocnego telefonu, który wielkością i wagą wcale się nie wyróżnia, to tego H sześć spokojnie mogę polecić. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!